Witam, ja jestem Mr. PatiBoy, a wy oglądacie kolejny odcinek Rayman 3. Tak, jak już widzicie, na ostatnim odcinku zacząłem już trochę z nimi walczyć, no ale zapisuję od checkpointa z kozionego poziomu, więc trzeba ich tylko po prostu szybciutko zabić. Co nie powinno być dla nas żadnym problemem. Jak widzimy, szybko się z nimi uporałem. I można chwilowo troszkę odpocząć. Po co to było? Pomyślmy. Tutaj. Aha, dobra, już sobie przypomniałem, jak go rozwalić. Więc nie powinno być żadnego problemu z nim. No tak. Jednak są problemy, ale nie z nim, tylko z kamerą. Szybko idę. Jednak chyba nie było problemu żadnego większego. Tak, nadal się znajdujemy w tym bardzo ciepłym miejscu. Dlaczego to może być? O, tu są jeszcze diamenty. Ja ślepy przegapiłbym. A to chyba na tego bossa było tylko. Myślałem, że coś tu jeszcze będzie.
Rayman, zrób coś! Rozwiąż mnie! Krew napływa mi do głowy. Chyba pierwszy raz w życiu.
Jak go zabić?
Jakoś mądrzej się czuję. Ratunku! Drogi graczu, być może zaskoczy cię fakt, że składam się z 816 wielobogów. Biorąc pod uwagę, że inne obiekty średnio składają się z 318, jasnym staje się, że jestem swoistym arcydziełem animacji trójwymiarowej.
Ciekawe. Ktoś mnie woła. Chwilowo nie mogę mu pomóc. Więc zajmijmy się oto tym problemem.
Jak go zabić teraz? Znaczy no ogólnie to już widzicie, jak go zabijam. Ale ledwo to mi się udało, więc nie byłbym z siebie aż tak dumny. No jak widzicie, nie za bardzo mi się dzisiejszy odcinek udaje. Oj, oj, oj. Ale przynajmniej żyję. Kolejny dzień pięknej pogody, a tutaj mamy ciemne jakieś zakamarki. A jak ci pomóc tak ogólnie? Nie no, jakoś go tam stamtąd trzeba zdjąć. Tylko jak? Dobra, najpierw to otwórzmy. A później się zastanówmy, co zrobić z tym panem. Czy tą klatkę tak mam zdjąć? Jednakowoż nie. Tu coś widzę, może to najpierw trzeba zdjąć. Też nie. A tu coś było? Nie, też nie, no to... Aha, chyba już wiem. Tak to trzeba było zrobić. Nie ma to jak pozytywne myślenie. Tak, mamy to, co chcieliśmy. Idziemy dalej. Siup, zleciliśmy na dół. Nie.
Chciałbym również podkreślić, że posiadam 20 algorytmów zniekształceń, jak również 68 animowanych członów, co zapewnia mi niespotykaną giętkość, szczególnie przydatną w walce, jak i w bardziej intymnych sytuacjach. <laughs>
Fajnie. Globos jak zwykle mówi coś niepotrzebnego. O, udało mi się jakoś przebrnąć. Okej, będzie bonus do życia.
Lecę, będąc
Bomba, miałem wziąć to jajko za sobą. Ale moment, bo jak widzę, to tam na górę można sobie wejść. Chciałem powiedzieć bez problemu, ale... Dobra, jednak bez problemu. No dobra, bierzmy tę kulę. I przejdźmy się z nią. Fajnie. Chciałem ją odłożyć i zebrać go, to musiałem rozwalić. Przepraszam za przedłużanie odcinka. Bomba. Odłożysz to sam, czy mam ci pomóc? Oj, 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 oj.
Taka Lara, Snake, Mario czy Freeman zazdroszczą mi więc boskiego ciała, ale to jeszcze nic wobec 900 linii kodu, które składają się na moje 21 schematów zachowań.
O, takie.
Uwaga, Mroklumy. Jego miłość André nie jest zadowolony. Rayman nadal żyje.
Coś...
Zostaniecie tutaj tak długo, aż nauczycie się strzelać. Ćwiczenie czyni mistrza.
Czyżbym miał to zrobić? Hehehe. Spoko. Chyba nic trudnego. A to zabiera. Tak, tylko z ciekawości patrzyłem oczywiście, co nie? Nadal byłem ciekawy. Ach, no nie, no nadal jestem ciekawy. Dobra, już nie będę tak was męczył. Dobra, przejeżdżaj, no. Jak widzicie, nic trudnego. To chyba przyspiesza, ile pamiętam. Tak.
Już? To dobrze.
Wyśmienicie. Jesteście gotowi. Znajdźcie Raymana i zabijcie go.
Ale to ja strzelałem, więc sam siebie nie mogę za bardzo zabić. Ale nieważne. Uhu, poziom przecież nie... Przeszedłem, ale jeszcze jeden przejdę. Za ile punktów? 44 tysiące? Czy 4490?
Znajdujecie się w hucie, najgorętszym miejscu w całym kompleksie.
Fajnie wiedzieć. Chyba życie miałem całe, ile pamiętam.
Kontrola lotów uprzedza, że Leptys za chwilę wyląduje na szczycie wieży.
Leptys? A, wiem, to ten cały zły, zły, zły.
Ze względu na niezwykle drażliwy charakter Boga, uprzejmie prosimy o powstrzymanie się w jego obecności od picia, jak również mierzenia temperatury otoczenia.
Fajnie wiedzieć, w ogóle po co mi to do informacji? Ja mam tam się przejść, czy najpierw iść na górę? W ogóle teraz już nie wiem. Nie wiem, przejdę się na górę najpierw, najwyżej się wrócę. Jak mam to w zwyczaju. Sam siebie zabił. Czyli najpierw miałem iść tędy. Czyli jednak dobrze, że tutaj przyszedłem. Tu widzę strasznego Spidermana. Znaczy nie strasznego, tylko no, że strasznie to mi przypomina Spidermana. Więc może w przyszłości coś nakręcę ze Spidermana. Ale o tym się przekonamy w późniejszych etapach gry. Znaczy w późniejszym etapie mojego w ogóle nagrywania. Co tu mamy? Monety. Kolejne jest. Czyli nie ominie mnie zabawa tutaj. Gorące, gorące! Hej, dużo w ogóle do zabawy nie ma. Takie tylko samotne skakanie. Tak, nie mogłem się powstrzymać od podejścia tutaj i wzięcia tych wszystkich monet.
Pójdźmy w prawo. Ktoś krzyczy help, czy to jest gdzieś... Zaje fajnie tam. Dobrze, nie fajnie. Ale zapewne to zrobię. Dlaczego oni są tacy trudni? No, jakbym się nie mógł domyśleć, że tu będziesz. Pomyślmy. Tu też ktoś będzie oczywiście, co nie? No. O nie, tego nienawidzę. Ale może uda mi się go zabić. On ma więcej życia, no tak. Najgorsze, że nieraz można spaść. Jak się domyślam, to jest jeszcze nie koniec. A nie, koniec, tylko tam jeszcze jest kolega. Dobra, chodź. Bo tu już mam większe możliwości do popisu ogólnie. Więc mogę cię z łatwością zabić. Co to robi? To robi wielki burdel. Oho, widzę, jak już się tu będę męczył. Ja to wprost po prostu widzę. Tu w końcu chyba nie zebrałem, no właśnie. A tu jednakowoż już nie będę miał po co wracać, więc też to zbiorę. Chciałbym zauważyć, że nie jestem mistrzem w takich rzeczach. A, to jeszcze takie? No bez przesady, luzie. Zamiast to... Myślałem, że uda mi się zbagować grę. Ale niestety mi się nie udało. No szybciej, ta winda to powinna w górę lecieć. Jakie mongolskie wchodzenie. Jeszcze taki kawał.
Ogólnie mogłem chyba już wcześniej to zrobić, ale dobra. Ajajaj. No dobra. No jakie chamstwo. Dobrze, już dziękuję. Moment, obrócę się. Bo nie wiem, czy tędy trzeba było iść, czy nie.
Kontrola lotów uprzedza, że Leptys za chwilę wyląduje na szczycie wieży.
Tak. Ale ja jestem niestety bardzo upierdliwy i musiałem to wziąć. Wiedziałem, że tylko tyle da. Ale lepsze to niż nic, szczerze mówiąc. No jak nie mogłeś się tego złapać? Jakiś żart. Dobra, jeszcze raz skakujemy na górę. Teraz trochę może szybciej mi się uda. Doleci? Oczywiście, że tak. Jak widzicie, chodzimy po jakichś bardzo ciekawych kominach. Fuck. Wiem, najdłuższy odcinek świata. No ale co się nie robi dla Raymana. Nie, wiecie co? Ja to sobie przewinę, a wy zobaczycie, jak już będę tam na górze. Okej? No, to jest bardzo dobry pomysł. Okej, witajcie, ja już jestem po przerwie, a tam jedynie były taka mała ukryta plansza, ale trzeba ją w inny sposób zdobyć. Ach, pewnie się domyślicie, więc nie będę wam tłumaczył. Co bym chciał najpierw zrobić? Chciałbym zejść na dół, aby zebrać oto tutaj pieniążki, bo możliwe, że zrobię za pierwszym razem, znaczy za pierwszym razem przejdę od razu. Chociaż wątpię w to. No ale ważne, że mam w sobie wiarę, że to zrobię. A, to jeszcze jak widzę, życie. Jak widzicie, życie w dzisiejszym odcinku bardzo się przydaje. Bo mamy go, no w aktualnej chwili mamy go sporo, ale przeważnie, no to mamy problem z tym życiem, jak już przyjdzie nam walczyć z jakimiś lepszymi. Super, tu nie można było wejść, trzeba było tak to zrobić. No ogólnie nic trudnego, ale nieraz może to przynieść małe problemy, kiedy musimy iść jeszcze po tamtego pana.
Już ci pomagam. O, może uda mi się kolejny bonus gdzieś zdobyć.
Trzeba nakręcić koniunkturę.
No, spróbuję stąd tam dolecieć. No jak widzicie, już widać ten poziom. Tam jest właśnie ten poziom. Tam właśnie jest ten poziom dodatkowy. Taka ukryta takie miejsce, tam gdzie więcej, dużo, dużo diamentów. Trzeba z najwyższego szczebla tych desek skoczyć tutaj i tam wlecieć. Tylko tyle. Aha, czyli najpierw muszę zabić tego, żeby móc tego. Nie trollolo, tylko zgiń. Odsuń się. Dobrze, idzie nam dobrze, dobrze, dobrze idzie. Ładujemy czar. Nie udało się nam ładować. Nie! Ach, złapał mnie. Oczywiście lubi mnie maltretować. No giń, giń, giń. Puszka starcza na dwa takie właśnie. No może nie, no ciosy, no bo to są ciosy, tak szczerze mówiąc. No jak widzicie, już znowu straciliśmy sporo życia. Dla mnie to jest sporo. Okej. Kończyliśmy poziom. Trochę mi dużo zajęło ta cała w ogóle zabawa tymi skakaniem, lataniem i zbieraniem wszystkiego. W czasie przerwy to naprawdę trochę to potrwało. Trochę się bawiłem, ale no chyba nie było najgorzej. No tak, tu już jest ten poziom, którego nienawidzę. Ale to dowiecie się, o co tu chodzi w następnym odcinku, a teraz z wami się żegnam. No to już koniec. Zapraszam na mój kanał. Dawania łapek w górę, jeżeli chcecie. I oczywiście mówię wam pa pa.